Cześć, z tej strony Roman z browaru domowego Sobiesz. Dzisiaj warzę AP. No i przy okazji tego warzenia parę usprawnień zrobiłem. Miałem problem ostatnio przy fermentacji w tym zbiorniku, w tym unitanku z podgrzaniem tego. No bo tu jest piwnica, tu jest około 14 stopni. Teraz akurat jest już trochę lepiej, bo jest tam 16-17, ale kiedy ostatnio fermentowałem, było mniej. I fermentowałem Weizena i nie byłem w stanie go tak jakby dofermentować, no bo nie ma możliwości ogrzania sensownego tego zbiornika. Zbiornik ma płaszcz, w związku z czym jedyna część nieizolowana to jest ta góra. No i wymyśliłem sobie coś takiego, że wepnę mu grzałkę. Zamówiłem grzałkę. Grzałka w tej chwili to jest dużej mocy grzałka, bo ona ma 3,5 tysiąca watów, 3,5 kW. I mam zamiar taki, żeby ją wsadzić, ponieważ ona tutaj ma ten taki kołnierz normalnie triklampa. Mam zamiar ją po prostu wsadzić do portu. I bardzo, bardzo delikatnie, jeżeli będę miał potrzebę podgrzać trochę fermentację, to po prostu jakąś niską mocą to zrobię. No ale ponieważ grzałka jest mocna, a niskiej mocy nie wiedziałem, jak to uzyskać, no więc skonstruowałem sobie taki sterownik. Bardzo prosta sprawa. Tak naprawdę wszystko się opiera na tym gotowym STC 1000. On jest o tyle fajny, że on ma możliwość chłodzenia i możliwość grzania, czyli ma dwa wyjścia. No i chłodzenie wypuściłem na to gniazdo tablicowe, a grzanie na to gniazdo tablicowe. Zasada jest taka, że w tej chwili do chłodzenia tak naprawdę podepnę pompę. Tutaj mam pompę. Tutaj mam pompę od chłodziarki i ta pompa od chłodziarki tutaj już wychodzi, więc tak naprawdę to pompa od chłodziarki pójdzie do tego gniazda, no czyli właśnie chłodzenie. Natomiast z tego gniazda będzie podłączona właśnie ta grzałka.
I domontowałem do tego coś takiego jak regulator mocy. Można dostać na Allegro, można dostać na AliExpressie. Ten jest akurat fajny, bo on jest aż do 10 tysięcy watów. Nie ma kompletnie potrzeby, żeby był taki duży, tym bardziej, że grzałka nawet nie ma 4 kW. Ale to, co jest tutaj najfajniejsze, to jest to, że ten poziom mocy można sterować sobie tutaj cyfrowo w zakresie do 100%, czyli jakby no wyświetlacz pokazuje nam procentową wartość mocy. Czyli no jeżeli grzałka ma w tym momencie 3,5 tysiąca, nastawimy 10%, to dajemy 350 watów. No, generalnie chodziło o to, żeby nie zgrzać tego piwa, no bo przy grzałce będzie gorąco, tutaj gdzieś na ściankach będzie zimno, w związku z czym te drożdże by się bardzo denerwowały. Więc ja będę naprawdę bardzo, bardzo małą mocą próbował podgrzać temperaturę, szczególnie jak już się kończy burzliwa, drożdże są zmęczone, a ja chcę, żeby dofermentowały, więc chcę delikatnie tą temperaturę podnosić. No i co, zobaczymy, jak to działa. Działa to w ten sposób, że w tej chwili mam ustawione. No, odczyt temperatury na tym zbiorniku to jest 13 stopni. Tam była założona jakaś wyższa, więc ją w tym momencie próbuję grzać. Tutaj nam pokazuje napięcie i zużytą i ampery, co w sumie też można sobie z tego wyliczyć moc, jaka w tym momencie jest użyta. No i ten regulatorek bardzo fajny, który pozwoli mi tu na przykład, nie wiem, zastosować tylko 7% mocy grzałki. I mam nadzieję, że to się sprawdzi, jeżeli chodzi o podgrzewanie, no bo nie znalazłem innych sensownych sposobów, żeby zwiększyć temperaturę w unitanku. W normalnych browarach, jakichś takich rzemieślniczych, no to pomieszczenie powiedzmy ma 18 stopni, no i czy tam 20, a my już jakby tylko skupiamy się na tym, żeby schłodzić to piwo. Natomiast no, ja się muszę też skupić na tym, żeby je trochę ogrzać. Dobra, to ja wracam teraz do warzenia. Jeszcze coś dzisiaj pokażę, ale to za chwilę. Ok. Dzisiaj będzie dzień patentów. <laughs> Patent numer 2. Wysładzanie. Ja wysładzam takim tutaj rurką miedzianą. Ponabijałem w niej otwory, tam nawet nie trzeba było tego wiercić, tak naprawdę to jest miękkie, więc można jakimś szpikulcem po prostu sobie to nakłuć. Mam tutaj gorącą wodę przygotowaną w takim warniku.
Wodę tłoczę pompką. Pompką też sobie reguluję przepływ, jak szybko mam mi podawać tą wodę do wysłodzenia. No i widzicie, że całkiem, całkiem sprawnie to idzie. Jak widać, piwo już po gotowaniu. W tej chwili je schładzam. No i po schłodzeniu leci sobie do tanka. I tutaj kolejny patent, jaki sobie wydłubałem, to jest napowietrzanie w przepływie. Czyli w tej chwili tutaj sobie piwo na tym zierniku widać, że pompa je delikatnie tłoczy, bardzo wolno, bo to przechodzi przez wymiennik. Natomiast tutaj podłączyłem napowietrzanie. No i patent prosty, bo mam taki po prostu kompresorek w sumie bez butli, on się nadaje chyba tylko do opon. No, włączę go teraz, zobaczycie, jakie to jest głośne. No, słuchajcie, nie jest dobrze. Napowietrzanie okazało się zbyt wydajne. Tak to wygląda w tej chwili. <laughs> Kuźwa, sprzątania będzie tona. No ale piana jest. <laughs> Kurde. No i dobra, ja już kończę. Piwo w unitanku schłodziło się. Częściowo chłodnicą, częściowo już płaszczem chłodzę. Jest 16,6, dojdzie do 16,5, taki będzie start. To są drożdże US05. Chcę je wystartować nisko, żeby mi tam nie narobiły, no żeby się nie rozkręciły za bardzo. Zabawka działa, ustawiona temperatura, chłodzi. No, pompa się wyłączyła, uzyskało to, co miało, jest 16,5. Pompa już nie działa.
Także tak. No, wyczyściłem tego gada. Napierdzieliłem się strasznie. Pomógł mi jeden patent. <laughs> To już będzie ostatni patent dzisiaj. Patent jest taki. Tak wygląda patent. To jest druga część. I to jest generator pary. To jest na AliExpressie, można wyrwać. Nie jest to nic w sumie drogiego. Ale mniej więcej robi coś takiego. Trzeba zeszło mu ciśnienie, więc on musi tam sobie dopompować. Ale bardzo fajnie się tym czyściło. No bo ściereczką się wszędzie nie dojdzie. Tutaj mamy strumień. Strumień jest bardzo gorący. Trzeba uważać, żeby się nie poparzyć. No i przy okazji myślę, że to jest fajna sprawa, jeżeli chodzi o dezynfekcję, no bo tutaj mam jakieś tam jakieś psikadło i tym psikadłem z reguły sobie tutaj czyszczę jakieś elementy, które mają styk z piwem. Natomiast no, myślę, że dużo bardziej ekologicznie jest skorzystać z czegoś takiego. Można zrobić coś na tym. No i efekt, podejrzewam, jest ten sam, czyli bakterie zabiliśmy, otwór jest oczyszczony, nie użyliśmy chemii, jest to woda. Myślę, że do podpatrzenia, jakby ktoś chciał spróbować. Okej, dobra, już kończę na dzisiaj, styrałem się, więcej sprzątania miałem niż ważenia. <laughs> Tak bywa nieraz. Także do następnego.